Łaj!
O. Uff. To było dać w tę w rurę i do góry. Czekaj, ja zostawiłem.
Nie, jeszcze daleko, bo ja się jeszcze odłożyłem.
To jest dobry samolot, bo on, on się nie popsuje nigdy.
Trochę dzisiaj Andrzej poprzeglądał, znalazł parę miejsc, troszkę go podklejaliśmy w niektórych miejscach.
Aha. Gazu, gazu mu troszkę więcej, żeby on podszedł. O, tak. Dzięki wielkie.
Do widzenia.
Ja... Do góry, do góry, do góry. I nawrót.
Gdzie leci? Tam.
Nawrót, nawrót, jeszcze, jeszcze. Do góry, do góry, do góry. O tak, jeszcze. I też nawrót. Do, do góry, do góry, do góry. Do góry, gazu, gazu i do góry. O tak. Do góry, do góry go podnieść troszeczkę.
Będę lądował, żeby odpoczął.
I nawrót, nawrót na nas. O.
Ale w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. I wysokością, wysokość. O tak. Gazu, gazu więcej, bo będzie padł. Gazu!
Nie chcę. To ostatni lot.
O.